Nieważne ile masz lat, 30, 40 czy 50. Chcę powiedzieć Ci, że zawsze jest dobry czas i moment na to, aby uzupełnić swoje deficyty i zabliźnić rany z dzieciństwa. Bowiem bardzo często jest tak, i mówię to nie tylko na podstawie moich własnych, osobistych doświadczeń, ale również wielu, wielu moich klientów, że niesiemy w sobie bardzo dużo ran niezabliźnionych, które dostaliśmy w spadku od mamy i od taty. I nie chodzi tutaj o ocenę ani osąd ich, ale chodzi o bardzo dobre zrozumienie. I w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam niezabliźnione rany z dzieciństwa, które możemy nieść od strony mamy, a bardziej zależy mi na tym, aby powiedzieć Wam, jak z tym tematem pracować, jakie on może nam przynieść korzyści i właściwie dlaczego jest to bezcenna praca, kiedy stajemy na naszej ścieżce samorozwojowej. Zapraszam na kolejny odcinek.
Menadżer sercem jest dla Ciebie, bo dotyczy emocji, zarówno w biznesie, jak i w życiu. Biznes to ludzie, a ludzie to emocje. Ja nazywam się Tatiana Galińska i w tym programie pomogę Ci stać się mamagerem, czyli wyrozumiałym i życzliwym ekspertem, który jednocześnie nie niańczy innych. Bo każdy z nas jest menadżerem swoich emocji. Zapraszam Cię na kolejny odcinek.
Być może spotkaliście się z takim określeniem: muszę iść przepracować moją trudną relację z mamą. Oczywiście jest i bywa trudna relacja z tatą, ale w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem mamy. Temat jest mi bardzo bliski, ponieważ pracuję moją metodą autorską, która oczywiście opiera się na wielu różnych dziedzinach związanych z psychologią, z psychobiologią, z totalną biologią, z ustawieniami systemowymi. Dużo metod łączę po to, żeby pokazać i wyciągnąć człowiekowi, każdemu człowiekowi w potrzebie, który przychodzi, jak ważne jest sięgnięcie do tych ran z dzieciństwa. Co jest w tej pracy bardzo ważne? Przede wszystkim pamiętajmy, moi drodzy, że każda osoba, która przychodzi i staje do takiej pracy, to już po pierwsze jest bohaterem. Dlatego, że to nigdy nie są łatwe tematy, a jeśli ktoś już podejmie decyzję, że chciałby w tym pogrzebać raz i dobrze i potem to uwolnić, no to będzie przez chwilę w stanie być może bardzo dużego dyskomfortu, ale tylko po to, żeby potem było lepiej. I teraz chcę Wam powiedzieć jedną rzecz. Bardzo często ludzie zwlekają z tym tematem, pomimo świadomości, że to jest temat do przepracowania, ponieważ nigdy ich zdaniem, oczywiście, a tak naprawdę zdaniem ich podświadomości, nie ma dobrego momentu, żeby do tego stanąć.
Każda kobieta, szczególnie mówię tutaj o tych relacji kobiet ze swoimi mamami, bo ta relacja mamy z synem jest zupełnie inna niż relacja mamy z córką. Ja dzisiaj w tym odcinku zajmę się właśnie też tą pierwszą, czyli relacja mamy i córki. Ona jest wyjątkowa i patrząc na ten temat z punktu widzenia właśnie bardzo różnych ujęć, to najważniejsze chyba jest to, żeby mieć po pierwsze bardzo ważny, bardzo ważny taki wewnętrzny imperatyw, żeby nie wchodzić w ocenę ani w osąd. Być może element oceny się pojawi, ale najważniejsze, to co jest najbardziej nam potrzebne, to jest zrozumienie. Kiedy ktoś przychodzi do mnie i mówi tak, chciałbym czy chciałabym to przepracować i chciałabym do tego sięgnąć, chciałabym to uwolnić, chciałabym zabliźnić moje rany z dzieciństwa, to ja zawsze mówię tak. Dobrze, to pamiętaj teraz, że w tym momencie, kiedy podejmujesz tą decyzję bardzo świadomie, jednocześnie decydujesz się na to, że wychodzisz z roli ofiary i wychodzisz z roli małej dziewczynki, a stajesz się dorosłą kobietą w tej relacji. Stajesz się dorosłą kobietą w tej relacji. Bo często bywa tak, że jeżeli mamy nieodciętą pępowinę emocjonalną, szczególnie z mamą, to nawet 40 czy 50-letnia kobieta nadal w relacji ze swoją mamą działa z poziomu małej dziewczynki, czyli tam cały czas jest ta relacja rodzic-dziecko. Często ten rodzic karcący, być może też ten taki rodzic wymagający tak naprawdę opieki, uzależniający. Natomiast my mamy stanąć w gotowości teraz, ja jako dorosła kobieta będę w stanie zarządzić tą relacją. Co to znaczy zarządzić? To nie znaczy, że mam się od niej odciąć, tylko to teraz ja decyduję, jak ona będzie wyglądać. I to jest bardzo ważny punkt świadomościowy, żeby uznać w sobie ten stan. Tak, ja teraz jako dorosła kobieta patrzę na to. I wracam do tego punktu ocena i osąd. Oczywiście w tej pracy na temat mamy nie chodzi o to, żeby, ja zawsze to powtarzam, nie będziemy wieszać na niej psów, czy nie będziemy wchodzić w osąd, ale też nie będziemy jej wybielać. To jest bardzo ważne, żeby nie stosować emocjonalnego wanisza, takiego, że no tak, przecież w gruncie rzeczy to się nie stało, czyli wchodzimy w jakieś nadmierne tłumaczenie. Dlaczego to jest ważne? Chodzi tutaj o to, żeby dotrzeć, to jest pierwszy krok tej pracy. Pierwszy krok to jest bardzo dokładne dotarcie do tego, jakie zachowania dysfunkcyjne miała mama. I przypominam jeszcze raz, DDD, czyli dorosłe dziecko z rodziny dysfunkcyjnej, nie musi oznaczać rodziny patologicznej. To nie musi być rodzina, w której był alkohol, przemoc, narkotyki czy inne używki. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej na temat tego, co to znaczy być dzieckiem z rodziny, dorosłym dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej, to odsyłam Was do webinaru, który jest zawieszony na mojej stronie tatianagalinska.pl. Tam w ciągu jednej godziny bardzo dokładnie rozwijam ten temat. A dzisiaj tylko zaznaczę, że docieramy w tej pracy z mamą Docieramy do bardzo ważnego punktu. Niemal z precyzją lasera staramy się dookreślić, jakie zachowania dysfunkcyjne prowadziła mama. I uprzedzam, od razu mówię, oczywiście mogła mieć bardzo dobre intencje, albo uwaga, inaczej nie umiała. Dlatego nam zależy tutaj, żeby nie wybielać i żeby nie wchodzić w osąd. Gdyby umiała inaczej, to by zrobiła. Pamiętajmy, jesteśmy ofiarami ofiar. Oczywiście my musimy dokonywać pewnego rodzaju ocen. Ocena nam jest potrzebna na zasadzie, czy to jest dla mnie ważne, czy nie, jaki to miało wydźwięk, jakie to miało skutki. Taka ocena nam jest potrzebna, ale ocena różni się od osądu. My nigdy tej matki nie osądzamy. Wiemy, że ona inaczej nie umiała. I to jest ten krok pierwszy, dotarcie do tego, żeby doprecyzować, jakie dysfunkcyjne zachowania prowadziła mama. Krok drugi to jest krok, który mówi nam, ja tak go prowadzę, żeby bardzo dokładnie zrozumieć proces internalizacji. Internalizacja, czyli wzięcie na siebie tego wszystkiego, co słyszeliśmy o sobie na swój temat, co wzięliśmy jako prawdę o sobie, gdzie narodziła się bardzo duża liczba osądów na własny temat. Kiedy jesteśmy dla siebie surowym sędzią, narodziła się bardzo duża liczba ograniczających przekonań i wszystkich myśli limitujących na własny temat. To jest ten krok drugi, który nam pokazuje, że być może nawet jak przechodzimy przez określone narzędzia i ankiety, nie pamiętamy pewnych rzeczy, to nagle lądujemy w naszym życiu dorosłym i właśnie jesteśmy dorosłym dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej albo mamy dysfunkcyjnej, które ma określoną ilość swoich własnych deficytów, ograniczających przekonań i z tym lądujemy w życiu dorosłym, szczególnie oczywiście też w naszym biznesie i w życiu zawodowym. Potem następuje krok trzeci. Jak już wiem, co to było, to to zrozumienie bywa bardzo kluczowe i uwalniające. Potem jak zrozumiem, jak to wpłynęło na mnie, to w trzecim kroku dopiero teraz wiem i rozumiem, co ja mogę puścić i uwolnić. I do tego są też odpowiednie narzędzia. Żeby potem w kroku czwartym mogło przyjść to, co niektórzy nazywają wybaczeniem. Ja mówię, że nie zawsze jest to wybaczenie, ale jest to, co jest nam najbardziej potrzebne. To jest akceptacja. A to zrozumienie tych wszystkich kroków doprowadzi nas do akceptacji, żeby wiedzieć, że tak właśnie było. Nie wybielam, nie wieszam psów, ale docieram do sedna, rozumiem, ale też rozumiem siebie i widzę, że okej, to nie jest tak, że ze mną coś jest nie w porządku, tylko dostałam to w spadku i teraz wiem, że to mogę uwolnić. Wychodzę z roli ofiary. Krok bardzo ważny. I olbrzymią wartością tej pracy jest to, że wykonując taką pracę, nawet jeżeli to tata był alkoholikiem, bo czasami, a nawet nie czasami, nawet użyję tego określenia, często przychodzą do mnie kobiety, które mówią, dobra, ja tu przychodzę przepracować pewne rzeczy, mój tata pił. Ja mówię, dobrze, twój tata pił, ale pamiętaj, że teraz zajmiemy się mamą. I wiele osób z bardzo dużym zdziwieniem reaguje, ale jak to? No właśnie tak, dlatego że pamiętajmy, że mama zawsze w tym wszystkim, w tym piciu taty była jakaś. Była nieobecna, Była spolegliwa, była współuzależniona, była despotyczna, wszelakie mogła tam przedstawiać postawy. I właśnie dlatego od tego zaczynamy. I czasami jak jakaś klientka się uprze, że nie, ona bardzo chce pracować z tatą i od tego taty zaczniemy, to potem po czasie i tak dochodzi do wniosku, że jednak ten temat mamy był istotny, albo w trakcie rozumie, że rzeczywiście w tym całym procesie tego picia, jej trudnej relacji z tatą, mama była i wtedy przychodzi zrozumienie. Ale oczywiście, wiecie, nie da się tego na siłę argumentacyjnie w żaden sposób przekonać. Musimy to poczuć, a przede wszystkim to musimy zrozumieć i to bardzo często się zadziewa, nawet jeżeli ktoś się uprze, że chce rozpocząć od taty. I to też jest okej. Moi drodzy, żeby zrozumieć to niewchodzenie w osąd, to pamiętajmy, być może to już mówiłam na niejednym moim webinarze, na niejednym podcaście, a może nie, może mi się wydaje, może mam to w swojej głowie, jesteśmy ofiarami ofiar. Po prostu tak jest. Każde pokolenie niesie pewien ciężar. Mamy dużo rzeczy zapisanych w pamięci komórkowej. Wiele emocji, które niesiemy, nie jest nasze, ale też pamiętajmy, że wiele rzeczy nasi rodzice nie potrafili, nie umieli, bo też im nikt nie pokazał, nie wiedzieli, że można inaczej. No i teraz pamiętajmy to, co mówi psychobiologia, mówi o tym też bardzo dużo Magdalena Wdowiak na swoich webinarach, że ludzka matka, w świecie biologii jesteśmy cały czas, <laughs> jesteśmy w świecie natury, ze wszystkich zwierząt ludzka matka pełni tą funkcję najdłużej, pełni ją praktycznie cały czas. I to jest bardzo ciężka i wyczerpująca praca i dlatego tak ważne jest, żeby nie wchodzić w ten osąd, ale wchodzić w zrozumienie, które nas doprowadzi do akceptacji. No i teraz właśnie, jaki może być ten podział matek? No on jest wszelaki, w różnych ujęciach, w literaturze spotyka się te podziały. One są w jakiś sposób nazwane po to, żeby było nam łatwiej to wrzucić do jakiejś kategorii, żeby łatwiej nam było potem rozpracowywać te dysfunkcyjne zachowania. Ale pamiętajmy, że możemy mówić, była matka dobra albo zła. I to też będzie duży osąd, bo na przykład ktoś postrzega bez głębszego zrozumienia, bez refleksji, że patrząc na tą osobę możemy powiedzieć, no to jest taka dobra, ciepła, kochająca matka. Ale jak zaczynamy to rozbierać, przyglądamy się temu głębiej, bo ktoś na przykład prezentuje w swoim życiu dorosłym taką, taką i taką postawę, no to ona z czegoś wynika. I jak się temu przyjrzymy, to wiele razy ludzie mówią, aha, no tak, to ja teraz widzę, że moja mama była bardzo zalękniona i była nadopiekuńcza, że to słowo dobra niesie za sobą pewne konsekwencje. Pomiędzy ciepłą, kochającą, wspierającą matką, a matką nadopiekuńczą jest jednak duża różnica. W ogóle temat matek nadopiekuńczych jest tematem niezwykle ciekawym i to, czego ja się nauczyłam, to co chcę Wam też przekazać dalej, to rzeczywiście tak jest, że To, co mówi Magdalena Wdowiak, nadopiekuńczość, matka nadopiekuńcza to nie ma czegoś takiego. Matka nadopiekuńcza to jest taka matka, która jednocześnie stoi w roli ojca i matki. A wynika to oczywiście z szeregu życiowych różnych sytuacji, kiedy ojciec jest nieobecny, kiedy ojciec umiera, kiedy ojciec odchodzi, kiedy w ogóle matka samotnie wychowuje dziecko albo nagle zostaje sama. Wtedy stara się, wchodząc w rolę mężczyzny, być mamą i tatą dla dziecka, co jest niemożliwe, bo funkcja ojca to jest zupełnie oddzielny temat, to są zupełnie inne jakości i wartości, które daje ojciec i matka nie jest w stanie tego zapełnić, choć na jakimś poziomie stara się to robić. Choć jak to zrozumie, choć jak zdobędzie wiedzę o tym, że nie możemy tego zrobić, zaczyna czerpać z innych możliwości, daje swoim dzieciom inne uwzorcowanie. Przestaje chcieć być już ojcem dla swojego dziecka. Temat bardzo szeroki, nie będę go teraz poruszać tutaj, w tym miejscu, ale myślę, że warty do zastanowienia. No i teraz pamiętajmy, że ta matka może być chłodna, ta matka może być ciepła, ta matka może być, pamiętajmy, wdową, która w pewnym momencie swojego życia nagle zostaje z tym sama, więc też zupełnie inne emocje jej towarzyszą. No, temat nadopiekuńczości już poruszyłam. Tych podziałów może być naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast pamiętajmy, i tak bym chciała tutaj stanąć w jednym takim bardzo, bardzo ważnym punkcie, bo z tym tematem przychodzi do mnie bardzo dużo kobiet. I to jest temat dla nich bardzo trudny, bo wiele osób, nie mając świadomości, czym jest parentyfikacja, wybiela to, ignoruje, kładzie to gdzieś tam na margines, nie chcąc się dopatrzyć, jak bardzo to było ciężkie i trudne w ich dzieciństwie do uniesienia przez nich samych. Moi drodzy, mówimy tutaj o bardzo ważnej funkcji, czyli o odwróceniu roli, kiedy to dziecko staje się matką dla własnej matki. I teraz i psychologia, i psychobiologia mówi o tym otwarcie. Ja o tym też wiele razy na moich sesjach indywidualnych mówię. Parentyfikacja jest zjawiskiem patologicznym. Parentyfikacja jest zjawiskiem patologicznym. Mały nie może unieść dużego. Dziecko oczywiście w swoim odruchu zawsze chce ratować swoją mamę. I to robi, bo inaczej nie umie, bo tego nie rozumie. Przecież nikt nie przychodzi z boku najczęściej, kto mówi: słuchaj kochanie, nie możesz teraz tego nieść, to nie jest twoje zadanie. Dziecko w naturalny sposób po prostu w to wchodzi. Tylko potem właśnie w życiu dorosłym ląduje z tym wszystkim, o czym rozmawiamy w tym naszym życiu biznesowym, w tym naszym życiu w poszukiwaniu partnera, szczęśliwej rodziny.
Parentyfikacja powoduje, że mamy naprawdę nadmierną odpowiedzialność, mamy odwrócenie tej roli, zrozumienie parentyfikacji, a w wielu rodzinach, tam gdzie był alkohol, miało to miejsce, tylko ludzie o tym nie wiedzą, ludzie tego nie rozumieją, ta wiedza nie jest szerzona. Jak ją dobrze zrozumiemy, jak przyjdzie ten moment, że ktoś ci to pokaże, ktoś uzna twoje krzywdy, pamiętaj, nie umiałaś inaczej, niosłaś to, ale to naprawdę nie było okej, to było patologiczne. A tych przykładów parentyfikacji ja się nasłuchałam przez te wszystkie lata naprawdę bardzo dużo i wydawało mi się już, że nic mnie nie zaskoczy, a na przykład ostatnio jedna rzecz mnie powaliła. Natomiast nie mam na razie zgody mojej klientki, mimo że jest to anonimowe, na podanie tego przykładu, natomiast poziom nieuświadomienia i emocjonalnego wanisza może być olbrzymi i czasem jest dla mnie przerażający. I oczywiście, moi drodzy, może się zdarzyć taki moment i też mówię tutaj o tym, że w tym procesie poznawania mamy, bo my to mamy zrozumieć, my to mamy zaakceptować i w końcu puścić, wtedy te rany się zabliźniają. Nie siedzieć w tym latami, ale też nie ciągnąć, nie zakopywać pod dywan. I ta relacja, i jeszcze powiem jedną rzecz bardzo ważną. Ta praca z tematem mamy niesie te bardzo wielkie plusy. My to wszystko robimy bez względu na to, czy mama żyje, czy nie. Jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, kiedy nasza mama już odeszła, robota jest tak samo do zrobienia, bo to chodzi o nas i to o nasze emocje, o tym, co w nas zostało, to jest raz. A dwa, pamiętajmy, że nawet jak mama żyje, to wszystkie te rzeczy, wszystkie ćwiczenia, wszystkie narzędzia, których używamy podczas tej pracy, nie wymagają konfrontacji z mamą. I to jest najbardziej radosna i uwalniająca wiadomość dla wielu moich klientów. Nie będziesz się musiała z tym zmierzyć, zmierzysz się w inny sposób, na innym poziomie, gdzie indziej, a robota będzie zrobiona. To jest bardzo uwalniające. Pamiętajmy, że to zarządzenie z pozycji dorosłej kobiety tą relacją nie oznacza, że ja zrywam kontakty z moją mamą, że to już nie będzie w ogóle teraz przestrzeni na to, żebyśmy się widziały. Nie, to będą inne jakości, ponieważ my jako dorosłe kobiety możemy tym zarządzić. Moi drodzy, podsumowując, zachęcam Was, bo wiele do takiej pracy, jeżeli wkraczacie na swoją ścieżkę samorozwojową, zajrzyjcie tam na moment. To nie musi trwać latami. To nie zawsze trzeba to rozgrzebywać. Wiele osób, które przychodzi do mnie, było już na jakiejś terapii, jednej, drugiej. Czasami to są osoby, które nigdy niczego nie próbowały, ale sposób, w który ja pracuję, jest sposobem bardzo efektywnym, dlatego że mnie zależy na tym, żeby moi klienci bardzo dużo rozumieli. Ja się dzielę cały czas wiedzą. To zrozumienie powoduje szybsze tego uwolnienie i w ostateczności prowadzi do akceptacji, do zabliźniania ran z dzieciństwa, bo wiele razy nasze reakcje w życiu dorosłym, czyli te zachowania innych ludzi, te słowa, które padają, to są triggery, które nas uruchamiają i siedzimy wtedy jeszcze cały czas w tej roli ofiary, nawet nie wiedząc, że tak się dzieje.
A można te rany zabliźnić. Dlatego zachęcam jeszcze raz, jeżeli ktoś ma ochotę, jeżeli ktoś czuje przestrzeń, być może już gotowość, ale się boi, to ja mogę powiedzieć jasno, nie obawiaj się, bo nie będziesz się musiał konfrontować, czy musiała konfrontować z mamą osobiście. Zrobisz to w innej przestrzeni, zrobisz to przy moim wsparciu. Ja cię odprowadzę, przeprowadzę od punktu A do punktu B, bo ja też tam byłam, ja też tą pracę wykonałam. I robimy to na sesjach indywidualnych. Ale zanim być może będzie u Ciebie ta kropka nad i, to zapraszam Cię jeszcze raz do odwiedzenia mojej strony. Tam jest webinar o DDD, czyli dorosłych dzieciach z rodzin dysfunkcyjnych. Jest też webinar o trójkącie dramatycznym Karpmana, który też tam dużo mówi o tym, jak my w tej roli z mamą możemy być. Może te dwa nagrania przekonają Cię ostatecznie do tego, żeby wejść na tą ścieżkę, żeby się z tym pożegnać i zabliźnić te rany. To nigdy nie jest praca lekka, łatwa i przyjemna, ale też nie jest jakaś potworna i nie do uniesienia. Natomiast jest bardzo ważnym elementem i aspektem naszego życia. I teraz z tego miejsca, jeśli ktoś z Was, kto słucha tego nagrania, miał ciepłą, cudowną, wspierającą, kochającą mamę i tatę, obojga rodziców, to przesyłam Wam naprawdę z całego serca olbrzymie, olbrzymie gratulacje. Cieszcie się z tego, napawajcie się, bo to olbrzymia wartość. Znaczna część ludzi nie miała takich wspaniałych możliwości, warunków i to właśnie do nich kieruję to nagranie. Zatem dziękuję Wam za dzisiaj, kochani, i do zobaczenia na następnym spotkaniu. Pozdrawiam, Tatiana.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Twój czas i uwagę. Możesz spotkać mnie w innych przestrzeniach, jeśli ten temat z Tobą rezonuje. Możesz czytać moje publikacje na LinkedInie z hashtagiem /bezkijawtyłku. A także możesz odwiedzić moją stronę tatianagalinska.pl. Znajdziesz tam więcej informacji o warsztatach Menedżer Sercem. Do zobaczenia, Tatiana.